Komentarz do spraw politycznych bieżących z drugiego, z dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mój przyjaciel z Ukrainy zapytał się mnie, co myślę o, o, o tej sytuacji. No i ja mu to napisałem w komentarzu, który jest trochę długi, ale którego teraz streszczę i ewentualnie dodam własne komentarze, że jeśli Putin uznał te dwie separatystyczne republiki, to oznacza, że jest zdeterminowany do zaatakowania Ukrainy, w, w, jeśli konflikt w Donbasie będzie eskalował drogą tym, że Ukraina przeprowadzi jakąś podobną operację, tak jak powiedzmy operacja antyterrorystyczna za dwa tysiące czternasty, dwa tysiące piętnasty i później. I dodatkowo ze względu na to, że uznał te republiki, nie będzie musiał się teraz z tym kryć, jak i w jakim zakresie będzie uzbrajał te republiki. Dodatkowo, jeśli chodzi o armię ukraińską, to z tego co wiem, to ma sześćdziesiąt sześć batalionów plus obronę terytorialną, plus lokalne grupy paramilitarne, to są razem setki tysięcy ludzi plus cały sprzęt i logistyka. To tak czy inaczej, powiedzmy, jest to dobry potencjał do zadawania Rosjanom strat, jeśli powiedzmy zdecydują się zaatakować. Natomiast będzie to mało, jest to ograniczony lub całkowicie jakby nie, nieistniejący potencjał, jeśli Ukraina będzie chciała zaatakować, będzie chciała zaatakować Rosję czy separatystów, szczególnie teraz, kiedy wojska rosyjskie wkroczyły już do terenów zajętych przez separatystów w Donbasie i Ługańsku. I, jako, i jeśli jest to, jakby to powiedzieć, część wyniku równania, które wynikają z analizy militarnego komponentu, to to, że ze względu na ten ruch Ukraina jest, jest położona w trudnej dyplomatycznej pozycji, ponieważ jeśli ona będzie właśnie eskalowała, to Rosja będzie miała z punktu widzenia swojej ideologii, układów sił i interesów, tej realnej siły, możliwości i powód, aby zaatakować w imię rosyjskiego miru Ukrainę, w, w imię ochrony. I to będzie też konsolidowało, konsolidowało wewnętrzną władzę Putina, a także da mu pretekst na to, że właśnie z jego punktu widzenia on był on tym samym, którym w dwa tysiące ósmym roku był w Gruzji, czyli nie tym, który technicznie pierwszy pociągnął za spust. Przypominam sobie analizę ośrodków europejskich z oficjalnego raportu. Było to, że technicznie to, to Gruzja, ostrzał gruzi-, gruziński rozpoczął tej, ten konflikt. Abchazji, Osetii Południowej chyba, z tego co pamiętam. I to ozna-, i to jakby to w samo tę postawę oficjalną obydwu stron konfliktów w, że tak się wyrażę, łonie tego jednego konfliktu, w którym Zachód je, kibicuje Ukrainie, ale jednak więzią instytucjonalną czy, czy jako blok geopolityczny jest jeszcze aktorem poza tym bezpośrednim teatrem konfliktu, to, to, to ten bieg spraw redukuje jakąkolwiek, czy może nie jakąkolwiek, ale redukuje możliwość i w ogóle szansę i też wytrzymałość czy, czy wytrwałość jakiejkolwiek reakcji ze strony NATO, U E, U S A. Co, czy to jeśli chodzi o bezpośrednią interwencję militarną, do, do dostarczania broni Ukraińcom, choć albo do zwyczajnych sankcji. I ponieważ to też może jakby jest, jest w nomenklaturze zimnowojennej partia, która są tak zwane dwie partie, partia wojny i partia pokoju. To ten termin oznacza, że jedna prze do konfrontacji, a druga widzi jako sposób na konfrontację pewnego, pewnego rodzaju dogadywanie się, porozumienia po to, aby skierować tę energię tego przeciwnika na inne strony, inne kanały, które w efekcie umożliwiają zablokowanie jego, jego strategii. To jest partia pokoju, a partia, partia wojny uważa, że właśnie konfrontację można powstrzymać przez właśnie no, manie, raczej no, posiadanie tego noża na gardle przeciwnika i, i też e- ewentualne eskalowanie w stronę, w stronę wyższych drabin konfliktu.
na drodze ku pełnemu konfliktowi. I ta partia pokoju może zyskać, może zyskać, jeśli powiedzmy trupy ludzi, którzy są najemnikami i, i są, raczej nie są najemnikami, ale są powiedzmy oficerami NATO i są w, w jakimś sensie w jakimś sensie właśnie związani jako pomoc logistyczna w armii ukraińskiej, jak mówi propaganda rosyjska, chociaż też ośrodki zachodnie komunikują, że wycofały swoich żołnierzy, to w przypadku jak te trupy wrócą do krajów, o ile wrócą, to to zwiększy siłę Partii Pokoju, jak i sam wybuch wojny będzie na pewno użyty jako argument w kampaniach wyborczych, chociażby we Francji w tym roku, albo w następnym, albo w tym roku, albo i też za dwa lata w wyborach albo midterm, albo presidential election w Stanach Zjednoczonych. I, i to też tak jakby ogranicza bodziec do inicjatywy Zachodu. Wydaje mi się, że najpierw Zachód będzie czekał na to, co Ukraina zrobi. I właśnie jeśli chodzi o Niemcy, to one też mają jakby inicjatywę, żeby deeskalować w przypadku jakby jakiegoś większego konfliktu, jeśli Ukraina i, Niem- i, i, i Rosja, i Rosja pójdą na wojnę, żeby być tym rozjemcą, ze względu na chęć dokręcenia właśnie interesów ekonomicznych i, i wszelkich idei tkwiących za blokiem kontynentalnym Haushofera, ale jednocześnie też właśnie wszelakich połączeń ekonomicznych pomiędzy Rosją a, a Niemcami, ale też jako część odtwarzania nowych, starych centrów geopolitycznych sił, jako część wyłaniającego się porządku, porządku światowego w sensie policentryzacji świata i multipolaryzmu. Jeśli chodzi o Chiny, to one też na pewno chciałyby pokoju, gdyż inicjatywa Jedwabnego Szlaku i, i wielkie budowy, wielkie projekty infrastrukturalne wymagają relatywnego spokoju. I jednocześnie, jednocześnie jednak pomimo tego, że mają i taktyczny sojusz z Rosją, podyktowany też siłą Stanów Zjednoczonych, ale także tym, co te dwa państwa mogą sobie dać, to oprócz tego i, i same Chiny, nawet jeśli by chciały powstrzymać Moskwę przed tym, to nie mają jeszcze dostatecznego lewaru, jeszcze nie mają takich wpływów i siły w, w Moskwie, Żeby, żeby Rosjanie nie bronili interesów, które on, na które one patrzą jako core interest, czyli interesy bliżej rdzenia, a, a ekspansja NATO w kierunku wschodnim jest postrzegana przez Rosję jako zagrożenie, która z punktu widzenia zmiany układów w postzimnowojennym świecie jest w defensywie i czuje swoją szansę na, na odrobienie strat i też konsolidację tam, gdzie już mają wpływy, jak chociażby na Białorusi. No i właśnie, i techniczną rzeczą jest to, że Chiny nie mają formacji wojskowej, która chroni skutecznie, jest szybka i mobilna, która chroni infrastrukturę jedwabnego szlaku, bo albo jeszcze taka w takiej zakresie na tyle nie, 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 nie powstała. Szczególnie, że to są jakby inwestycje w dużej mierze polityczne, zdaniem ośrodków amerykańskich czy chociażby indyjskich. Na razie inicjatywy związane z jedwabnym szlakiem nie dają Chinom, raczej dają Chinom i są częścią chińskiego P K B na poziomie od jeden do pięciu procent według tych ośrodków. I, i są to na razie jakby inwestycje polityczne, a George Friedman wręcz mówi, że to jest droga, jaką uciekają pieniądze z Chin i to jest jaki, taki bardziej kontrolowany sposób na to. Ja nie jestem co do tego do końca przekonany, ale fakt, że zarówno Rosja, jak i Chiny mają broń nuklearną, a Chiny nie mają jakby możliwości wystawienia wojsk bliżej teatru wojny, potencjalnego teatru wojny, jakby to już też samo przechyla szalę na to, na fakt, że Chiny nie będą wchodzić Rosji w drogę, jeśli chodzi o tą sprawę. Nie tą. Jeśli z kolei Ukraina reakcją na wkroczenie wojsk rosyjskich do Donbasu i do Ługańska właśnie zareaguje tak, że właśnie nic nie zrobi, będzie miała swój stan gotowości, będzie przygotowywała się do odparcia ataków hybrydowych, ale trzeba pamiętać, że w samym Donbasie i w samym Ługańsku są już wojska ukraińskie, które otaczają, otaczają niejako siły militarne separatystów z punktu widzenia geografii wojskowej i stawiają im czoła. I tych Rosjanie, z tego co wiem, jeszcze nie zaatakowali. I jeśli powiedzmy oni nic z tym nie zrobią, to w ten czas to też nie jest dobre długoterminowo dyplomatycznie dla Ukrainy. Dlaczego?
Chodzi o, chodzi o to, że muszę tutaj sobie przypomnieć, co tutaj napisałem. Dziwne, ja coś najpierw piszę i to wszystko z głowy, a teraz jak mam to powtórzyć przed kamerą, to tak jakby muszę wrócić do tego i, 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 i przeczytać to i przetłumaczyć sobie to jeszcze raz, ale jednocześnie tak jakbym, tak jakby nie mogę naraz korzystać z tego, co mam w mózgu i naraz z tego, co, co tutaj napisałem, albo przynajmniej jest mi trudno, nie wiem, może Roman Dmowski kiedy powiedział, że im, im maszyny bardziej zaawansowane, tym człowiek głupszy. No ale tutaj generalnie chodzi o to, że o praktykę, o praktykę stosunków międzynarodowych, tak zwanych faktów, które są tam na miejscu. Oznacza to, że jeśli przez dłuższy czas te republiki nie zostaną stłamszone i Rosja je uzna i być może wraz z tym coraz więcej państw uzna te republiki, to będzie oznaczało z pewnym jakby precedensem, który będzie kierował sprawę ku federalizacji Ukrainy, gdyż jakby już jest bodziec ze strony większych mocarstw, czy to ze strony bardziej Francji, jeśli chodzi o format normandzki, czy to ze strony Chin, które mówią, że jedynym, że jedynym wyjściem z konfliktu jest trzymanie się porozumień mińskich. Jest fakt, że te, te, te formaty dyplomatyczne, one zaliczają się do koncertu mocarstw, czyli, czyli to, że te silniejsze państwa dogadują się nad głowami i kosztem średnich lub mniejszych państw i egzystują poza multilateralnymi, multilateralnymi rozwiązaniami, jak Organizacja do Spraw Bezpieczeństwa w Europie, O B W E, lub ogólnie Narodów Zjednoczonych. No właśnie, dodatkowo też jest czynnik ekonomiczny. W listopadzie albo w październiku zeszłego roku mieliśmy doty-, dotyczące, mieliśmy kroki do, do, dotyczące liberalizacji handlu z Ukrainą, raczej liberalizacji obrotem ziemi, handlu na Ukrainie. I co za tym idzie, tak czy inaczej, czy będzie ten konflikt, czy nie, ziemia będzie sprzedawana, ale jeśli Ukraina chce jakby mieć te inwestycje zagraniczne w inne sektory gospodarki, żeby te pieniądze tam płynęły, które są jakby bardziej związane z życiem codziennego Ukraińca, to też długofalowo będzie potrzebowała właśnie deeskalacji.
I podnoszenie wojennych bębenków, granie wojennej muzyki też temu długofalowo nie sprzyja. Z kolei właśnie i te wszystkie jakby czynniki mogą doprowadzić do tego, że mocarstwa uznają przy stole, że opcja federalizacji jest jednak bardziej korzystna, czy to jeśli chodzi o ze względu na przejęcie kapitału, czy to jeśli chodzi ze względu na de, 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 deeskalację i większą część stabilności, czy to w regionie, czy w całej Euroazji. I w ten czas to ze względu na multietniczność, różne jakby rozdźwięki na Ukrainie może doprowadzić do jakiegoś rodzaju parcelacji terytorialnej Ukrainy, rozpadu państwa i upadku państwa ukraińskiego lub przynajmniej jego poważnego okrojenia. I no właśnie odpowiedziałem temu przyjacielowi, że, że bardzo wiele mediów pewnie będzie mówiło, że wojna już jest tutaj, tu i teraz i to wszystko za chwilę wybuchnie, ale właśnie nie. To nie jest koniecznie tak, że to jest cios dla Ukrainy, ale to nie jest cios, który musi koniecznie prowadzić do wojny pomiędzy Ukrainą a Rosją i na pewno nie do wojny przeciwko Rosja kontra NATO czy Stany Zjednoczone, czy w ogóle Europa, Zachód. Właśnie tutaj powtarzam starą, już teraz od paru lat zauważoną maksymę, że Rosjanie wolą prowadzić działania podprogowe i kalibrują swoje siły do tego, aby skutecznie działać podprogowo i, i osiągnąć swoje cele polityczne swoją armią. Właśnie tak działając, jeśli nie trzeba, to nie używa, to nie, to nie używa tej wojny otwartej bezpośredniej jako narzędzia. No i to chyba wszystko. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie i to wszystko, co wam chciałem powiedzieć. Jeśli macie jakieś komentarze, z chęcią chciałem, żebyście je zostawili. Może się wywiąże z tego ciekawa dyskusja. No i to chyba tym razem wszystko.